Żywoty świętych pańskich na każdy dzień roku. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Link do zapisu w opisie filmu. 30 listopada. Żywot świętego Andrzeja, Apostoła. Żył około roku pańskiego 63. Andrzej pierwszy z uczniów Jezusowych, a rodzony brat świętego Piotra, był z zawodu rybakiem i pochodził z Betsaidy nad jeziorem Genezaret, był też towarzyszem świętego Jana Chrzciciela. Gdy tedy pewnego razu Jezus przyszedł do rzeki Jordanu, wskazał go Jan swym uczniom, rzekłszy pamiętne słowa: Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. On jest tym, który po mnie przyjdzie i był przede mną. Pojął Andrzej głębokie znaczenie tych słów i poszedł z drugim uczniem w milczeniu za Chrystusem. Pan obrócił się i rzekł do nich: Czego żądacie? Ci odpowiedzieli, pytając nieśmiało: Rabbi, gdzież gospoda twoja? Rzekł Pan Jezus do nich uprzejmie: Pójdźcie i patrzcie. Poszli z nim i całą noc pozostali przy nim. Obłoga nocy, bawić przy Chrystusie. Rychło rano pobiegł Andrzej z wesołą wieścią do brata Szymona, mówiąc: Znaleźliśmy Mesjasza, pomazańca Bożego. I zawiódł go natychmiast do Jezusa, którego przyjął do grona swych uczniów, dając mu imię Piotra. Jeszcze wonczas nie pozostali na dobre przy Chrystusie, lecz wrócili tymczasem do swego rybackiego rzemiosła. Dopiero przy schyłku tego samego roku powrócił do nich Jezus nad jezioro Genezaret, gdy byli zajęci płukaniem sieci, i wezwał ich: Pójdźcie za mną, uczynię was rybakami ludzi. I natychmiast porzucili sieci, poszli za nim i już go odtąd nie odstąpili. Skoro Zbawiciel, przepędziwszy całą noc na modlitwie, później z 72 uczniów wybrał 12 apostołów, Andrzej był pomiędzy nimi drugim. Zresztą Pismo Święte bardzo mało o nim wspomina, tak jak o innych apostołach. Podanie mówi o nim to tylko, gdy po odebraniu Ducha Świętego w Dzień Zielonych Świątek w Jerozolimie apostołowie się rozeszli, aby być dla wszystkich narodów zwiastunami Ewangelii, on udał się do dzikiej Scytii, położonej wzdłuż Morza Czarnego i Kaspijskiego. Zdziaławszy tam mnóstwo cudów przez uzdrowienie chorych, opętanych i wskrzeszenie zmarłych i zasiawszy ziarno Boże, przeniósł się do Kolchidy, Tracyi i Grecyi. Wszędzie błogosławił Bóg jego usiłowaniom. Zaszedł nareszcie do Patras w prowincji greckiej Achai, gdzie założył parafię chrześcijańską. Gdy rzymski namiestnik Egeasz dowiedział się o przyjęciu swych podwładnych do znienawidzonej wiary Chrystusa, zapalił się wielkim gniewem i chwycił się jak najsurowszych środków, aby stanąć w obronie pogaństwa. Stroskany o dobro swej trzody Andrzej wystąpił śmiało wobec Egeasza i rzekł: żądasz, aby kraj w tobie uznał swego sędziego, i słuszne żądanie twoje.
Czemuż jednak złudzony złym duchem wzbraniasz się uznać w Chrystusie najwyższego sędziego całego świata? Egeasz odpowiedział, czy ty jesteś owym Andrzejem, który burzy świątynię bogów naszych i tumani ludzi, aby przyjęli zabobonną wiarę, przeciwko której ogłosili cesarze nasi surowe zakazy? Na to Andrzej odpowiedział, cesarze ogłosili te zakazy w nieznajomości prawdy, gdyż nie znają nauki Syna Bożego, który przyszedł na świat na zbawienie ludzkości i prócz tego nie wiedzą, że ich bożyszcza nie tylko nie są bogami, ale potworami. Egeasz krzyknął, co za bluźniercza mowa. Wszakże Żydzi ukrzyżowali waszego Chrystusa za ogłoszone przez niego nauki. Andrzej rzekł, ach, czemuż nie znasz i nie rozumiesz tajemnicy krzyża, i czemu nie wierzysz, że On, Stwórca wszystkich ludzi, gwoli zbawienia naszego dobrowolnie wziął na siebie krzyż? Egeasz zapytał, jakim prawem twierdzisz, że ten, który został pojmany, oskarżony, skazany na śmierć krzyżową, dobrowolnie wybrał śmierć na krzyżu? Andrzej powiedział, kto swą śmierć przepowiedział, kto ściśle rodzaj swej śmierci wywróżył, kto po śmierci z grobu powstał, kto swoją potęgę określił w tych słowach. Mam moc oddania swego życia, mam także moc odzyskania życia, tego śmierć niezawodnie jest dobrowolną i winna być artykułem wiary jako tajemnica zbawienia. Na to Egeasz zapytał, jest w tem choćby odrobina rozumu, gdy ktoś lgnie do ukrzyżowanego? Andrzej ze spokojem powiedział, wytłumaczę ci tę tajemnicę wiary, jeśli mnie zechcesz posłuchać. Egeasz powiedział, śmierć krzyżowa nie jest tajemnicą, lecz karą. Andrzej tłumaczył, jest ona jednem i drugiem. Jest karą, gdyż gładzi grzechy świata, jest tajemnicą, gdyż skutkiem jej jest pojednanie Boga z grzesznym światem i zastąpienie kary łaską, potępienia wiekuistym żywotem, a to wszystko jest następstwem miłości Zbawiciela. Egeasz rzekł, popisuj się z tymi bredniami wobec łatwowiernych prostaczków, ale zapowiadam ci, że jeśli nie uderzysz czołem przed naszymi bogami, każę cię osmagać rózgami i powiesić na krzyżu, do którego masz tak wielką ochotę. Andrzej na to odpowiedział, składam jednemu prawdziwemu Bogu codziennie na ołtarzu ofiarę nie z kadzideł, ani z mięsa zwierząt, ani z krwi kozłów, ale z niepokalanego baranka, a chociaż lud spożywa ciało i pije krew jego, ofiarowany baranek pozostaje całym i żywym. Egeasz zapytał, jakże to być może? Andrzej rzekł, gdy będziesz mym uczniem, wyjaśnię ci tę tajemnicę. Na to Egeasz krzyknął, tortury zmuszą cię do tego. I kazał apostoła osadzić w więzieniu. Nazajutrz pogroził namiestnik więźniowi śmiercią, jeśli się nie okaże posłusznym rozkazowi. Ze spokojną łagodnością odpowiedział Andrzej, męki, jakimi mi grozisz, uczynią mnie tem milszym w obliczu pańskiem, udręczenie moje trwać będzie krótko, a twoje końca mieć nie będzie. Rozdrażniony Egeasz kazał tego wroga bogów i monarchy osmagać i ukrzyżować. Lud jednak oburzony przeciw namiestnikowi, groził rokoszem i zabierał się do oswobodzenia sprawiedliwego, świętobliwego i ulubionego Bogu Andrzeja. Apostoł napomniał ich, ażeby nie dawali folgi oburzeniu i prosił, aby go nie pozbawiali wieńca męczeńskiego, jako też wstępu do Królestwa Niebieskiego, a prosił ich tak serdecznie, że łzy wzruszenia przełamały ich opór.
Stanowszy na rusztowaniu, wzniósł Andrzej oba ramiona błagalnie ku krzyżowi i powitał go temi słowy: o święty, najdroższy, upragniony krzyżu, zabierz mnie tu stąd i oddaj Panu i mistrzowi memu, aby mnie tak przyjąć raczył, jak mnie przez Ciebie zbawił. Potem ucałował święte znamię zbawienia, złożył wierzchnią odzież i pozwolił się przywiązać. Męstwo i ochoczość jego nieopisane na zebrany lud uczyniła wrażenie. Niepojętym cudem żył jeszcze 2 dni i miał tyle sił, iż mógł się modlić i prawić ludowi nauki. Trzeciego dnia chciał go lud oswobodzić od dalszych cierpień, ale olśniewająca jasność, trwająca pół godziny, stanęła na przeszkodzie. Opromieniony tym blaskiem niebieskim wyzionął ducha dnia 30 listopada roku pańskiego 62. Maksymilla, zacna niewiasta, odczepiła ciało od krzyża i pochowała zmarłego. Chciał temu Egeasz przeszkodzić, ale opętany szatanem skonał wśród mąk najokropniejszych. W 300 lat później przeniesiono relikwie jego do Konstantynopola, a w roku 1354 do katedry miasta włoskiego Amalfi. Za panowania Piusa III umieszczono głowę świętego w kościele świętego Piotra w Rzymie. Książę burgundzki Filip ustanowił na cześć świętego Andrzeja rycerski order Złotego Runa. Nauka moralna. Możemy sobie tu przypomnieć słowa, którymi powitał idący na śmierć Andrzej Święty ów krzyż, na którym go przybić miano, o święty, najdroższy, upragniony krzyżu. Słowa te są najpiękniejszym wyrazem nadziei i siły tej cnoty chrześcijańskiej, która stanowi osłodę w utrapieniach i godzinie śmierci. Dar ten nadziei otrzymaliśmy wszyscy przy Chrzcie Świętym, jako posiłek na tę wędrówkę ziemską trwającą aż do chwili przejścia do żywota wiecznego. Jak zaostrzamy rozum myśleniem, jak zwiększamy zasób naszych wiadomości uczeniem się na pamięć, tak winniśmy doskonalić w sobie cnotę nadziei. Uskutecznić to możemy dwojakim sposobem. Po pierwsze, za pomocą modlitwy i rozmyślań starajmy się zbadać istotę nadziei chrześcijańskiej. Treść tę i istotę nadziei wyjaśnia nam sam Zbawiciel. Jan Święty mówi, Bóg zesłał na świat Syna swego jednorodzonego, aby wszyscy, którzy w Niego uwierzą, mieli żywot wieczny. Straszne i udręczeń pełne są wyrzuty złego sumienia. Grzeszymy na ciele, grzeszymy na duszy, grzeszymy nadużywaniem łaski Bożej, niedotrzymywaniem uroczystych przyrzeczeń, wiarołomstwem w postanowieniach. Ale spójrzmy wespół z Pawłem Świętym na Kalwaryjską górę pokrzepieni nadzieją i mówmy, gdy się przepełniła miara grzechów, łaska jeszcze obfitszą się stała. Prawdą jest, że kto pragnie przebaczenia grzechów i tęskni za pokojem serca, powinien czuć żal za grzechy, wyspowiadać się z nich przed kapłanem, starać się o poprawę, wytrwać w tej poprawie i być przekonanym, że tego dokazać nie może bez łaski Bożej, ale nie mniejszą prawdą jest, co wyrzekł ukrzyżowany, przyjdźcie do mnie strapieni i obarczeni, pokrzepię was. Prawdą jest, co mówi Paweł Święty, wszystkiego dokażę przez tego, który mi doda siły. Po miłosierdziu Bożem wszystkiego się spodziewać możemy, co jest korzystnem w życiu doczesnem, a do wiekuistego żywota nieodbicie potrzebnem.
Po drugie, ożywiajmy i utrzymujmy w sobie nadzieję w prześladowaniach i pokusach, w cierpieniach i udręczeniach, w chorobie i niebezpieczeństwach. Klęcząc przed wizerunkiem ukrzyżowanego Chrystusa, mówmy pospołu z Pawłem Świętym: Chrystus jest mem życiem, a śmierć jest zyskiem moim, mniemam bowiem, że cierpienia tego świata nie mogą być porównane z chwałą przyszłą, która się na nas okaże. Obejmijmy ramionami krucyfiks święty, wołając z psalmistą pańskim: w Tobie, Panie, położyłem nadzieję moją i nie zostanę zawiedzionym. Spojrzyjmy na bolejącego w Getsemanie Jezusa i módlmy się z Nim: Ojcze, jeśli podobna jest, jeśli Twa miłość i dobroć ku mnie na to zezwala, odejmij ode mnie ten kielich. Niech się jednak nie stanie wola moja, lecz Twoja. Naśladujmy Andrzeja Świętego, wznieśmy ku niebu ramiona, tulmy się do krzyża, ilekroć nam go podaje Zbawiciel i temi słowy do nas się odzywa: bierz na siebie krzyż, który mądrość i miłosierdzie moje dla Ciebie wybrało, i chodź za mną. Modlitwa. Do majestatu Twojego, Panie, pokorne prośby zanosimy, aby jak Kościoła Twojego święty Andrzej Apostoł był kaznodzieją i pasterzem, tak aby teraz przed Tobą był na zawsze naszym pośrednikiem. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Dziękujemy Wam, kochani darczyńcy, że jest Was coraz więcej, dzięki temu możemy dokładniej planować działania nauk katolickich. Dla tych, co nie wiedzą, pod filmem znajduje się przycisk Wesprzyj lub Podziękuj. Jeżeli chcesz ofiarować stałą jałmużnę dla nauk katolickich, to kliknij Wesprzyj i wybierz próg, jaką kwotą jałmużny chcesz nas wspierać, natomiast jeżeli chcesz nas wesprzeć jednorazowo, to wybierz przycisk Podziękuj. To dzięki waszym jałmużnom udało się zrealizować cykl żywotów świętych i wcześniejsze cykle nauk, ale i dzięki temu, że jest was coraz więcej, to nauki się rozrastają i mogą tworzyć bardziej profesjonalne treści, więcej nauk i bardziej działać, aby nawracać ludzi i pomagać katolikom w wierze. Z serca ogromne Bóg zapłać, kochani. Przypominamy, że wszyscy nasi darczyńcy są otoczeni modlitwą przez naszych kapłanów. Dodatkowo raz w miesiącu odprawiana jest msza święta za każdego darczyńcę. Prosimy Was też o modlitwę za słuchaczy nauk, aby Bóg otwierał ich serca na nawrócenie. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Linki do wspierania czy zapisania się do nauk znajdziesz w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.